Cześć wszystkim, witajcie serdecznie na kanale MożeszWszystko. Jak widzicie, dzisiejszy odcinek otwieram z nowej kwatery głównej i już od dnia dzisiejszego stąd będziemy nagrywać dla Was części merytoryczne naszych odcinków. Dzisiaj mamy dla Was kolejny odcinek z naszej serii poświęconej planowaniu działań i dążeniu do celu. Z pewnością zdarzyło się Wam nieraz zasnąć lub poczuć ogromne znużenie podczas planowania swoich działań. Przyznajmy, nie zawsze jest to najbardziej ekscytująca część naszej drogi do sukcesu. Dlatego też dzisiaj chcemy zastanowić się, jak można przeciwdziałać i senności, i znużeniu, które często pojawiają się podczas tego procesu. Przygotowałem dla Was cały wachlarz ciekawych spostrzeżeń oraz praktycznych wskazówek, które mam nadzieję zrewolucjonizują Wasze podejście do planowania. To ważne, aby ten czas był dla nas zarówno produktywny, jak i satysfakcjonujący, ale żeby nie był na pewno źródłem frustracji czy znużenia. Chciałbym, abyście po dzisiejszym odcinku poczuli się zainspirowani, pełni energii i gotowi do działania z nową pozytywną energią, którą można zyskać dzięki świadomemu i kreatywnemu planowaniu. Zatem zaczynajmy. Rozwijajmy się razem, pamiętając, że dzięki ciężkiej, ale równie mądrej i systematycznej pracy naprawdę możecie wszystko. Do dzieła, kochani. Część pierwsza. Zacznijmy od analizy problemu, który jest niestety dość powszechny. Zasypianie i odczuwanie znudzenia podczas planowania. Dlaczego tak się dzieje? Istnieją różne przyczyny, ale najczęściej są one związane z monotonnością i powtarzalnością tego procesu. Możemy wymienić tutaj brak wizualnych bodźców, brak wyraźnego celu, czy przeładowanie informacjami, które sprawiają, że proces ten staje się męczący i nudny. Dziś chcemy zrozumieć te problemy głębiej, zastanawiając się, skąd biorą się te trudności i jak można je przezwyciężyć, aby planowanie stało się bardziej energetyzujące i inspirujące. Zobrazujmy sobie to na konkretnym przykładzie. Na przykład przygotowaniu planu na wielodniową wycieczkę rowerową po jakichś przepięknych regionach Polski. Wyobraźcie sobie, że analizujemy każdy kilometr trasy. Zastanawiamy się nad każdym możliwym miejscem postoju, co może być tak naprawdę rzeczywiście przytłaczające. Ale z drugiej strony właśnie w takich detalach może kryć się magia przyszłej przygody. Odkrywanie nieznanych miejsc, które warto zobaczyć, czy planowanie miejsc, w których zjemy najlepsze regionalne potrawy, zmieniając monotonne zadanie w coś w rodzaju takiego preludium do właściwej emocjonującej przygody. Zyskujemy szansę na to, że planowanie same w sobie stanie się równie interesujące jak sam wyjazd. A podsumowując króciutko, kluczem do sukcesu jest tutaj właśnie znalezienie złotego środka. Trzeba umiejętnie zbalansować między ilością gromadzonych informacji, a wizją tego, co nas czeka. Ważne jest, aby nie zatracać tej wizji, starając się widzieć nie tylko listę zadań do wykonania, ale i obrazy nadchodzących sukcesów oraz przeżyć. Planując, starajmy się zaangażować naszą wyobraźnię, aby ten proces stał się nie tylko efektywny, ale był również źródłem pozytywnych emocji i takim właśnie przedsmakiem przyszłych przygód.
Dzień dobry w środowej części sportowej. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na dzisiejszy dzień jest zaplanowana zakładka, rower i bieganko. Około godzina dwadzieścia roweru, około czterdzieści minut bieganka, łącznie dwie godziny treningu. Chcę, żeby mi mniej więcej wyszło. Jak będzie mniej, to nic się nie stanie, jak będzie więcej, to się nic nie stanie. Mamy tutaj teraz porę deszczową. Od trzech dni leje i to naprawdę mocno leje deszcz. Dzisiaj pogoda jest, można powiedzieć, przecudowna, więc grzechem byłoby z niej nie szko-, z niej nie skorzystać. Ciśniemy najpierw rowerek trasą z podjazdami, bo muszę te, trowa-, te podjazdy katować ze względu na, e, profil trasy na duatlonie. E, tam będzie dość mocno, e, dość dużo górek, więc jeśli dobrze się przygotuję do podjazdów teraz, e, w etapie przygotowawczym, to na starcie pójdzie mi o wiele łatwiej. Nóżka podaje dzisiaj. Noga odpoczęła podczas tego tygodnia z chorobą. No i dzisiaj czuję, że jest bardzo dobrze. Ostatnie treningi, no już było ciężko na podjazdach, a ciężko, no dawałem radę, jak to dawałem radę. Nie było innego wyjścia, ale wiedziałem, że jadę e, inaczej, wiedziałem, że nie jest to moje sto procent, że mógłbym mocniej jechać, gdyby nie zmęczenie. E, bo zmęczenie mi troszeczkę i tak cisnąłem tak jak mogłem, tylko dawałem z siebie wszystko, ale wiedziałem, że po prostu jakby była noga wypoczęta, to mógłbym szybciej, mocniej podjechać, a dzisiaj jest o wiele lepiej.
Stare powiedzenie. Jak chcesz, żeby start był łatwy, to trenuj ciężko. Ja kiedyś popełniłem taki błąd. Zapisałem się na najcięższy Ironman Lanzarote. Najwięcej przegu-, prze-, przegłuszeń, przewyższeń. O, wiatry, najwięcej przewyższeń, temperatura. No, do ogarnięcia. No ale trzeba się przygotować treningiem, a ja całość treningu pod Ironmana Lanzarote przetrenowałem w północnej części województwa dolnośląskiego i południowej lubuskiego, czyli płasko jak na stole. I jak wystartowałem w Lanzarocie, to nie ma czemu się dziwić. Po osiemdziesiątym kilometrze trasy kolarskiej złapałem tak zwaną bombkę, czyli odcięło mi całkowicie energię, wyczerpałem całkowicie energię i resztą, pozostałą część trasy na autopilocie, wyłączony mózg, noga za nogą. A to dla osób, które się nie orientują, nie orientują, przypomnę, że to jest dodatkowe sto kilometrów na rowerze i czterdzieści dwa, i czterdzieści dwa kilometry biegowo. Szczęściem udało się to wyko-, do-, e, ukończyć. Na tamten czas Ironmany dla mnie to nie były wyzwania sportowe, tylko to było... E, tylko robiłem Ironmany po to, żeby pokonywać swoje demony. Demony przeszłości. I jak widać, wyszło mi to na dobre. No i trafiliśmy do Patong. Przejadę dookoła miasta i będę wst-, wracał w swoją stronę. Tutaj jak zwykle będą korki, więc będzie troszeczkę wolniej, ale pokażę wam, jak mniej więcej wygląda takie tajskie, taki tajski kurort. O, tak to nazwę, bo na pewno Patong jest właśnie takim tajskim, yy, s-, yy, phukeckim Sopotem. O.
A więc tak jak mogliście zobaczyć, tak to się tu prezentuje. Pub, puby, restauracje, salony masaży. Po prostu wszystko zrobione pod turystę. To, czym może być turysta zainteresowany, to tutaj znajdziecie. Więc jeśli przyjeżdżacie na wakacje dwutygodniowe, trzytygodniowe, to Patong jest dobrym rozwiązaniem. Impreza, niekończąca się impreza. Nie dodałem najważniejszego. Jeśli nie macie dzieci, jeśli nie macie dzieci, to tak, Patong będzie najlepszym rozwiązaniem. No i okrążyliśmy znowu delfiny, więc ja już się wybijam tam. Został jeden ostatni długi podjazd pod tą górę i przerzucam się na nogi. czterdzieści minut biegu. Ostatni podjazd. Ostatnie metry. Za mną widać albo nie widać ocean. Morze! Morze, morze. To nie ocean, ocean jest dalej. Ech, mieszam ze zmęczenia chyba. Ale czy to morze, czy ocean? Zbiornik! Duży zbiornik wody. Jestem. Jest i szczyt. Zjeżdżam i trening zrobiony. Ciekawi mnie, ile wyszło przewyższeń, bo kilometrów wcale tak dużo nie wyszło. Wyjdzie około dwudziestu pięciu. Ale tu było prawie cały czas góra, dół, góra, dół.
Szybka akcja, szybkie przebieranie i lecimy biegać. Zwarty i gotowy. Można zaczynać. czterdzieści minut. dwadzieścia pięć minut mija. Jeszcze piętnaście. Jak na razie, tak jak na rowerze, noga podawała, na bieganiu dalej podaje. Zakładka wjechała idealnie. Trzeci fajny trening, trzeci, można powiedzieć, pełnowartościowy trening w tym tygodniu, z czego jestem bardzo zadowolony, bo w zeszłym tygodniu powypadało dość dużo i robiłem tylko takie testy powrotu do formy, czy już jestem zdrowy, czy już mogę wejść na wyższe obroty. W tym tygodniu idzie wszystko jak na razie odpukać zgodnie z planem. Dzisiaj było fajnie, bo było mocno. Kolarsko teren górzysty. Na siłowni nie wziąłem ani zegarka, nie wziąłem ani pulsometru, tak żeby słuchać swojego ciała, żeby biec mocno, żeby nie zważać, że wychodzę poza tętno, bo miałem to zrobić w takim tętnie nis-, niskim do stu trzydziestu czterech w mojej drugiej strefie. Natomiast zrobiłem to mocniej. Zrobiłem to w około sto pięćdziesiąt pięć, sto pięćdziesiąt cztery mniej więcej w takim tętnie. Zrobiłem to specjalnie mocno, zrobiłem to specjalnie bez zegarka, tak żeby właśnie, tak jak wspomniałem, słuchać swojego ciała. Jeśli wiem, że mogę pobiec to mocniej, to nie muszę gdzieś tam się hamować i nie muszę patrzeć dokładnie na liczby, bo patrząc tak tylko skrupulatnie na liczby, zapominam o radości z tego sportu, o radości, którą czy to bieganie, czy to rower daje, i przez to właśnie się wypaliłem kiedyś, jak trenowałem triatlony, bo na rowerze jeździło się na waty, na bieganiu biegało się na tętna. Okej, to jest bardzo ważne, bo jeśli chcemy zrobić jakikolwiek rozwój, chcemy pójść do przodu z naszym treningiem, z naszym, e, naszą wytrzymałością, z naszą siłą, no to bez patrzenia na waty, bez patrzenia na e, tętno podczas biegania nie zrobimy tego, nie, nie, nie rozwiniemy się, można powiedzieć. E, ale też nie możemy się dać zwariować, też nie możemy zapomnieć o tym, że to, przez co trafiliśmy do biegania, to przez co trafiliśmy do sportu, to jest ta radość z tej pasji, to jest to cieszenie się Tymi endorfinami, tym biegiem, tym tą jazdą na rowerze, tymi krajobrazami, które się widzi dookoła. Więc yy, to jest clue tego wszystkiego, yy, to jest clue tego, dlaczego trafiliśmy właśnie w swoją osobistą pasję. W moim przypadku bieganie, rower, wy macie swoje osobiste pasje. Pamiętajcie, nie dajcie się zwariować, nie dajcie się zwariować jakimiś nowinkami, jakimiś liczbami. Róbcie to, bo to kochacie. E, To jest pasja. Jeśli dorzucimy do tego, do tej pasji jakieś cele, to wiadomo, że te liczby są ważne, ale też nie dajmy się zwariować. Kończę, widzimy się za niedługo. Do zobaczenia.
Część druga, a w części drugiej techniki na ożywienie procesu planowania. Zgadzamy się, że jak wprowadzimy różnorodność i kreatywność już w procesie planowania, dążenie do celu może być bardziej pasjonujące. Chodzi o to, aby podchodzić do tego procesu z większą otwartością i kreatywnością, co pozwoli nam zobaczyć, że nawet najbardziej rutynowe zadania mogą stać się źródłem inspiracji. Weźmy naszą wielodniową wycieczkę rowerową. Dzięki wprowadzeniu właśnie tej różnorodności w planowanie możemy przeznaczyć jeden dzień na przejażdżki malowniczymi trasami górskimi na przykład, ciesząc się niezwykłymi widokami i świeżym powietrzem. Kolejny dzień na przykład moglibyśmy poświęcić na eksplorację historycznych miejsc, ucząc się czegoś nowego i czerpiąc z tego radość. Jeszcze inny na przykład mógłby być dniem relaksu nad jeziorkiem w otoczeniu pięknej przyrody. Planując w ten sposób nie tylko uczynimy nasze dni bardziej ekscytującymi, ale także zyskamy szansę na lepsze przygotowanie się do całego wydarzenia. Zwracając uwagę na szczegóły, które mogłyby zostać pominięte w bardziej tradycyjnym procesie planowania. A więc różnorodność w planowaniu może więc być kluczem do unikania monotonii i odkrywania nowych, inspirujących możliwości. Pokazuje to, że warto być otwartym i elastycznym w dążeniu do realizacji naszych celów, co pozwoli nam w pełni wykorzystać potencjał każdego dnia i otworzy drzwi do bogatszych doświadczeń. Wprowadzając różnorodność w nasze plany, nie tylko unikamy nudnej rutyny, ale także inspirujemy siebie i innych, zachęcając do eksplorowania nieznanych jeszcze możliwości i otwierając przed sobą drzwi do nieoczekiwanych, wzbogaconych doświadczeń. Jest to więc sposób na to, aby nawet proces planowania stał się częścią wielkiej, fascynującej przygody. Dziękuję za część drugą, zapraszam do części trzeciej. Część trzecia, a tutaj narzędzia, które mogą pomóc. Współczesny świat oferuje nam bogactwo narzędzi ułatwiających i uprzyjemniających proces planowania. Istnieje mnóstwo aplikacji, które pomogą nam zorganizować nasze działania w sposób, który sprawi, że proces planowania stanie się, jakby to powiedzieć, taki mniej obciążający i bardziej satysfakcjonujący. Planując naszą wielodniową wycieczkę rowerową, możemy z powodzeniem wykorzystać różne narzędzia, na przykład aplikacje z G P S-em pozwolą nam wyznaczyć najciekawsze trasy rowerowe i zlokalizować atrakcje w pobliżu. Możemy także korzystać z aplikacji do sprawdzania prognozy pogody, aby uniknąć nieprzyjemnych niespodzianek związanych z warunkami atmosferycznymi. Ponadto warto zainteresować się narzędziami do tworzenia list kontrolnych, które uporządkują nasze zadania i pozwolą nam śledzić nasze postępy. Dzięki nim zyskamy pewność, że nic nie zostało przeoczone, a każdy element wyprawy jest odpowiednio zaplanowany. Bo dobrze dobrana paleta narzędzi nie tylko zdejmuje z nas część ciężaru związanego z planowaniem, ale także sprawi, że staje się ono procesem bardziej płynnym i właśnie, jak już wielokrotnie dzisiaj powtórzyłem, satysfakcjonującym. Wykorzystując nowoczesne technologie, mamy możliwość dopasowania planów do naszych indywidualnych potrzeb i preferencji, co z kolei przekłada się na większą efektywność i radość osiągania zamierzonych celów. Co ważne, dobrze skonfigurowane narzędzia mogą przyczynić się do zwiększenia naszej motywacji i poziomu zaangażowania, wprowadzając elementy rozrywki, a nawet interakcji społecznej, mm, na przykład dzielenie się postępami z przyjaciółmi czy rodziną. W efekcie proces planowania może stać się równie ekscytujący, co sama realizacja planów, oferując nam głębokie poczucie satysfakcji i realizacji. Dziękuję za wysłuchanie części trzeciej. Drodzy widzowie, dziękuję Wam serdecznie za to, że poświęciliście swój czas, aby być tu razem ze mną i zgłębić sekrety efektywnego planowania. Mam nie tylko nadzieję, ale jestem głęboko przekonany, że podjęte dzisiaj tematy staną się dla Was nieocenioną pomocą w transformacji planowania z zadania czasem męczącego w prawdziwą przyjemność. Chciałbym Was zachęcić do dzielenia się w komentarzach swoimi przemyśleniami, doświadczeniami, a może nawet prywatnymi sukcesami, które udało Wam się osiągnąć, wprowadzając do swojego życia właśnie różnorodność i nowoczesne narzędzia w procesie planowania. I pamiętajcie, na tym nasza wspólna podróż się nie kończy. Już w kolejnym odcinku będziemy kontynuować ten temat i powiemy sobie o lekkich i zabawnych metodach planowania. Dlatego gorąco zapraszam Was do włączenia powiadomień o nowych filmikach, abyście nie przegapili żadnego odcinka. Z niecierpliwością czekam na nasze kolejne spotkanie, gdzie razem będziemy kroczyć ścieżką samorozwoju, inspirując się nawzajem i dążąc do lepszej wersji siebie każdego dnia. Pamiętajcie, że dzięki ciężkiej, systematycznej pracy możecie wszystko. Do zobaczenia niebawem z serdecznymi pozdrowieniami. Tytus. Mądrej i systematycznej, jeszcze raz, niestety dość powszechny, czyli właśnie tego, nie no, przecież to jest bez sensu, dwa razy to samo. Jeszcze raz, no przecież ja tego kur... Istnieją różne przyczyny, koniec. Kurwa, koniec.